Dzień dobry. Ja w związku z projektem uchwały w sprawie zmiany obwodu szkolnego dla dzieci z Rudki i Nowej Wsi większość rodziców nie wyraża zgody na to, by wszystkie dzieci obligatoryjnie przeniesione zostały do szkoły podstawowej w Siedlisku.
Ale nie słychać naprawdę.
Nie słyszymy.
Musi pani bliżej mikrofonu.
Odbyło się wiele zebrań związanych z wyżej wymienionym tematem. Rodzice podjęli decyzję, że mimo proponowanych przez urzędników miejskich zmian wolą, aby nasze dzieci chodziły do szkoły podstawowej i gimnazjum nr 2 w Trzciance. Decyzja ta nie została wzięta pod uwagę i na tej sesji zatwierdzony ma być projekt uchwały niezgodny z wolą większości rodziców. W związku z planowanymi zmianami obwodu szkolnego pani Kasperczak informowała, że dzieci, które uczęszczają już do szkół w Trzciance, będą mogły naukę w nich kontynuować, a dzieci klas 1-4 oraz uczniowie pierwszej klasy gimnazjum mają podjąć naukę w nowej szkole, czyli w szkole w Siedlisku. Tymczasem informacje te okazują się nieprawdziwe, gdyż wszystkie dzieci z Rudki i z Nowej Wsi mają podjąć naukę od przyszłego roku w Siedlisku, nie zważając na to, że zaczęły już chodzić do Trzcianki. Więc naszym zdaniem, jeżeli uczeń idzie teraz do trzeciej klasy gimnazjum i ma zmienić szkołę, zanim się zaklimatyzuje w tej szkole, pisze testy w trzeciej klasie, tam jest całkiem inny program, inni koledzy, inni nauczyciele, więc tych testów my dobrze po prostu nie widzimy. Jeżeli jest kwestia dojazdu, do Trzcianki dojazd wynosi 5 km z Nowej Wsi, do Siedliska około 10, więc podwaja się kwestia samego dojazdu. Samo to, pracujemy w Trzciance, lekarzy rodzinnych mamy w Trzciance. Nie wszyscy posiadamy samochody, więc jeżeli nawet dziecko nam zachoruje czy ulegnie wypadkowi w szkole, można z pracy się zwolnić i dojść nawet do tej szkoły czy do tego lekarza, żeby temu dziecku pomóc. Niestety do Siedliska już będziemy musieli czy taryfę brać, czy jakoś w inny sposób próbować się dostać i wracać z powrotem do Trzcianki, do tego lekarza. Dojazd zimą. Samo to. Nieraz wystarczy pół godziny, żeby faktycznie te drogi były tak zawiane, że się po prostu nie przejedzie. Są nieprzejezdne. Najlepiej to wiedzą ci, którzy, bo trójka rodziców pracuje w Siedlisku i oni najlepiej wiedzą, jak się tam dojeżdża. Więc dojeżdżają do pracy przez Trzciankę. Więc jaki jest sens? Wozić dzieci z Nowej Wsi przez Trzciankę do Siedliska i tak samo wracać. Bo te drogi niestety są lepiej odśnieżone jak ta nasza. Mało tego, droga Rudka, Runowo jest w zasadzie jedno pasmo. Jedno pasmo drogi. Chcąc się wyminąć dwa samochody, niestety jeden musi zjeżdżać na pobocze, bo normalnie się nie miną, bo jest ta droga wąska.
Tu już, jak słyszeliśmy, chyba zapadła decyzja o przedszkolu, bo też niestety, ale chcielibyśmy, żeby to przedszkole przeszło pod przedszkole numer 2 w Trzciance, tak jak było nam to obiecane. Niestety było wiele zebrań, ale no bardzo rzadko kto się pojawiał, bo tak niestety Państwo znaliby naszą opinię na ten temat. Motywuje się przeniesieniem naszych dzieci do szkoły w Siedlisku tym, że jest właściwie przygotowana kadra pedagogiczna. Chcielibyśmy jako rodzice spytać się w takim razie, kto uczy w gimnazjum numer 2 i w podstawówce numer 2. Bo my uważamy tą kadrę naprawdę za doskonale przygotowaną. Samym dowodem są tego nasze dzieci, które nawet w szkołach średnich osiągają sukcesy ogólnopolskie. Dzięki temu właśnie, że miały dobrze przekazaną wiedzę w podstawówce i w gimnazjum. Hala sportowa też jest tutaj motywacją, plac zabaw. Niestety to samo posiada dwójka. To samo. Także dla nas to nie są argumenty. Pani Durejko była u nas na zebraniach, obiecała, że nasze dzieci dostaną 2 nowe busy, żeby mogły do tej szkoły dobrze dojeżdżać. Na ostatnim, przepraszam, tak było. Na ostatnim zebraniu wiejskim pan sołtys nas poinformował, że tych busów nie będzie, że będzie ten pomarańczowy autobus. Nie wiemy, sami sobie zaprzeczają, nie wiedzą po prostu, co mówić. Z samym też dojazdem. Nasze dzieci uczęszczają na kółka zainteresowań, chodzą tutaj do hali sportowej na różnego rodzaju SKS-y. Mają później czym wrócić ze Trzcianki. Jeżeli nie wrócą autobusem szkolnym, później są autobusy liniowe. Z Siedliska już nie wrócą, będziemy musieli sami ich odbierać. Także my po prostu jesteśmy przeciwni temu, żeby nasze dzieci szły do szkoły podstawowej w Siedlisku i podjęliśmy taką decyzję, że nawet jeżeli Państwo przegłosują, że nasze dzieci mają chodzić do Siedliska, my i tak swoje dzieci poślemy do Trzcianki. Naprawdę, także dziękuję bardzo. Takie jest nasze stanowisko.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni w sprawie tej uchwały? Proszę bardzo, Pani Jadwiga Durejko.
No, zabieram głos wywołana do tablicy. Pani, ja chciałam odpowiedzieć a propos tych busów. Ja nie jestem dysponentem, nie zakupuję busów, żeby mogła pani powiedzieć na 100%, że dostanie pani busa. Natomiast na 100% mówiliśmy na ten temat, po konsultacji z panią zresztą sekretarz, że poprawi się jakość dowozu dzieci, bo tam cały czas była rozmowa na ten temat, że wasze dzieci dojeżdżają autobusem PKS-u. Zdarza się również tak, że dziecko zostaje, to przecież, jak dobrze sobie przypominam, to właśnie wy zgłaszaliście notorycznie uwagi do tego, że szwankuje dowóz do Trzcianki dzieci z Nowej Wsi.
A teraz nagle okazuje się, że to ja chyba źle słyszałam. Jeszcze mam takie informacje. Nasze stanowisko, ja powiem tak, jeżeli chodzi o radnych i znaczy w tym momencie część radnych, bo nie mówię za wszystkich, uważamy, od samego początku zresztą tak uważaliśmy, że dzieci z Nowej Wsi powinny uczyć się, a to tylko nasze stanowisko w Siedlisku, ponieważ jakość nauczania na pewno nie odbiega od jakości nauczania w dwójce i my nigdy nie kwestionowaliśmy, i to może mogą Państwo nam potwierdzić, jakości nauczania w szkole numer 2. Ja nigdy z moich ust nie padło takie zdanie, że tam są źli nauczyciele lub jakiś program nie jest realizowany. Ja nie powiem, w każdej szkole uważam jest program właściwie realizowany i każda szkoła prawidłowych ma nauczycieli i to, co trzeba, to jest po prostu realizowane. I tutaj uważam, że nie powinno się przeciągać, prześcigać się w tym, że my mamy dzieci bardziej lub my mamy mniej wykształcone. I dzieci ze wsi zdobywają pozycje w olimpiadach i dzieci ze Trzcianki też zdobywają pozycje w olimpiadach, w konkursach. Możemy zajrzeć i ja bym proponowała, żeby nie używać tego argumentu, ponieważ każda kadra moim zdaniem w gminie Trzcianka jest dobra.